Poczytaj mi, prosie. Dzieci pana majstra. Rozdział czwarty. Jaką drogą dzieci pana majstra dostały się do ogrodu wróżki? Poprzez pola, poprzez łąki, zapatrzone w złote muszki, biegną raźno dwa gawronki, wyciągając cienkie nóżki. A na ziemi troszkę dalej, depcąc kwiaty, depcąc zioła, banda pana majstra wali, roześmiana i wesoła. Błyszczą oczka, płoną uszka, radość z każdej tryska twarzy, jak też przyjmie nas ta wróżka, czym ugości, czym obdarzy. Na wyścigi wszystkie prawią, jakie to tam będą czary, jak ubranka się naprawią, jak unikną w domu kary. Chmurna tylko czegoś budka, a gdy proszą, by szła prędzej, trząść zaczyna się jej bródka. Nie chcę iść do baby Jędzy. U niej domek jest z pielnika. Z domu baba zła wyleci i drzwi na klucz poziamyka i poziada wszystkie dzieci. <laughs> Ha, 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 to bajki przecie. Nic się nie bój, tchórzu mały. Babiec jędz nie ma na tym świecie. Chórem dzieci się zaśmiały. Znów o wróżce gadu, gadu. Gdybyż raz już trafić do niej, tośmy przecież bez obiadu. Pędzą, aż im w uszach dzwoni. Wtem gromadka krzyknie, co to? I z podziwu staje drżąca. To mur szklany z bramą złotą, śni jak klejnot w blaskach słońca. Alabastry i kryształy wonnych kwiatów sploty wieńczą, ponad nimi sad wspaniały, w słońcu gra kolorów tęczą. Niżej ogród jak mozaika, barw tysiącem się rozkwieci. Czy to prawda, czy to bajka? Zapatrzone myślą dzieci. Ścichły śmiechy i igraszki, dzieciom drżą z wzruszenia nóżki, dziób otwarły gawroniaszki. Jakże cudnie jest u wróżki. Trącą chłopcy się po cichu, każdy naprzód i się wzdraga, w czarodziejskim tym przepychu prysła naraz ich odwaga. Bo ich moście oczywiście przypomnieli sobie liście. Więc dumają zuchy cztery, że gdy wejdą jak cyganie, z podartymi hajdawery, kto wie, co się z nimi stanie. Środa prosi, ręce składa, przypomina słowa kruka. Oni swoje, nie wypada, niech kto inny szczęścia szuka. Gdy tak szepcą, gdy tak radzą, w kropkę ozwie się Sobótka. Niech nas wlonki ziaplowadzią, chcią do kwiatków i ogródka. Dobrze, rzekną chłopcy cicho, niech gawronki idą w przedzie. Nóż bram szczerze, jakie licho, patrzmy, jak im się powiedzie.
Ptaszki wcale się nie bały dziwów, czarów, ni złych mocy, za to chętnie unikały chłopców, co strzelają z procy. Więc zerk oczkiem w lewo, w prawo, a ujrzawszy, że są same, hyc, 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 na nóżkach żwawo i skrop, skrop pazurkiem w bramę. Bums! Rozwarły się podwoje, odskoczyły na bok dzieci, beknął piątek, ja się boję, a sobótka naprzód leci. Nim kto pojął, co się dzieje,
Idę do tej baby Jędzi.
Tak dziecina się zaśmieje i jak kulka w ogród pędzi. Stój, stój! Krzykną dzieci ostro. Błyska w słońcu plama złota. Bums! I za malutką siostrą już się zwarły wielkie wrota. Czekaj, puszczaj, wielki panie! Dzieci nagły strach opęta. Nuż sobótce co się stanie? A tu brama zaczaśnięta. Hurmem rzuci się dzieciarnia, szturm przypuszcza jeden, drugi. Chłopców taki szał ogarnia, że z nich potu płyną strugi. Trzeba przyznać, że gromada bardzo swoją budkę kocha, ale próżno krzyczy zdrada! Próżno środa głośno szlocha. Próżno każdy kopie, stuka, z gniewu, żalu i urazy. Zapomnieli zleceń kruka, żeby skrobnąć w drzwi dwa razy. Gruz, kamienie gradem lecą, razy biją coraz gęściej, z krzykiem poddaj się forteco! Walą, aż im puchną pięście. A zuchwała brama złota, jak świeciła, świeci w słońcu. Odejść z niczym, toć sromota. Jednak atak słabnie w końcu. Niech ją tysiąc kaczek kopnie, zagrzmi wreszcie poniedziałek. Górą przeleźć najroztropniej. I pod mur już biegnie śmiałek. Lecz tu nowa czeka bieda, po szkle wchodzić rzecz niełatwa. Tak się nie da i tak nie da. Co tu zrobić? Myśli dziatwa. Na dobitek tam na górze, z ślicznych kwiatów barwy zorzy, na przejrzystym jak szkło murze, napis taki się utworzy. Kto uczciwy bramą wchodzi, przez mur wchodzi jeno złodziej. Środa czuje nagłą trwogę. Chłopcy, głośno się odzywa, przez mur przejść wam nie pomogę. To jest droga nieuczciwa. Proszę, co mi za pogróżka? Wtorek jej odburknie w złości. To niech mądra jejmość wróżka bramą wpuszcza swoich gości.
Środa swoje, chłopcy swoje. Gdy w ten piątek cienko piśnie, ajaj, dzieci moje, ajaj, tam są wiśnie. Prawda, wisień strumień cały przez mur ku nim się przelewa i myśl rodzi w dziatwie małej, jakby dostać się do drzewa. Tak im pilno napaść brzuszki, że już żadny nie pamięta, że sobótka jest u wróżki i że cudza własność święta. Gdy się troszkę środa waha, poniedziałek huknie z góry. Kto ma boja, kto ma stracha, niech do kreciej wlezie dziury. Chłopcy, zrobić mi drabinę. Za mną, śmiało, na okopy. Co tam zważać na dziewczynę? Hura naprzód, za mną, chłopy. Raz, dwa, trzy i jest drabina. Patrzcie, młodsi dwaj na spodzie, a po czwartku się wyspina ich wódz jak najtęższy złodziej. Już dosięgnąć ma krawędzi, już, już, już wyciąga palce, wtem pcich! Wtorka nos zaswędzi i na ziemi wszystkie malce. Gdy dźwignęły się junaki, ten miał do krwi zdarty łokieć, tamten guza, ten siniaki, temu zadarł się paznokieć. Widząc, że są płacu bliscy, dobra środa rzeknie żywo. Jeszcze raz śmiejmy się wszyscy, to za trudno być uczciwą. Lecz przysięga sobie w duszy, że usłucha przestróg kruka i w ogrodzie nic nie ruszy, aż siostrzyczkę swą odszuka. W mig stanęła nowa wieża, środą sprawa poszła gładziej, bo w niespełna pół pacierza dziatwa majstra jest już w sadzie.